Wypada się cieszyć.
E. Szybciej, panowie, szybciej, my za chwilę będziemy. Szybciej, szybciej, Gary move out! Madboy, szybciej! Madboy, jeszcze szybciej! Tak, zaraz będziemy. jedenasty odcinek S N W C, ze mną zespół z Władysławowa o pięknej nazwie Backstage. Chłopaki, gracie już jakiś czas, gracie tak zwane wielolecie, gdyż nie wiem, ile grać tak naprawdę. W międzyczasie zmienił się wokalista. Czym jest to spowodowane, że zmiana jest wokalisty? Bo trzeba dodać, że były sukcesy, było pier-, była pierwsza dziesiątka w Radiu Kaszebe w hitach, wasze przeboje miały, także dlaczego zmiana wokalisty? Jak się Piotrek dostał do zespołu?
No, przyjechał z Anglii i, i przyszedł do nas, no i się pojawił, cześć, chcę grać.
A w Anglii gdzie grałeś? Beatlesi?
Nie, nie grałem Beatlesów w Anglii. Grałem Oasis. Tak, grałem często na rynku. Miałem dwie kapele w sumie w Anglii, ale to okazało się...
Na streetie tak zwanym?
Tak właśnie. E, miałem też dwie kapele, ale okazało się to kompletnym niewypałem, ponieważ no, to nie był kompletnie mój styl i właściwie...
Wracam do Polski.
Więc wracam do Polski.
Bo tam się backstage rozpada. <laughs> No właśnie, zanim do materiału, to taka informacja, to jest twój mikrofon. <laughs> To nie jest, to nie jest atrapa, słuchaj. Stać nas na dwa mikrofony.
Oh yeah.
Koper, co mnie zaciekawiło? Zmienia się wokalista i pewnych utworów już nie gracie. I teraz jest takie pytanie. W pewnym momencie zmienia się repertuar, czy w pewnym momencie po prostu zmienia się pomysł na zespół?
E, zmienia się repertuar, pomysł na zespół. Być może tak.
Usłyszałeś Skazanego na samotność i długo wymiotowałeś?
Nie, ja uważam, że Skazany na samotność wcale nie był takim złym numerem.
Ale go nie chcesz grać.
Znaczy, nie chcę go grać, nie podoba mi się taki rodzaj muzyki, nie? Ale wiadomo, no, opinie są podzielone.
No ja wiem, ale takich zespołów, wiesz, festynowych jest sporo, nie?
Jakby ciśniemy, tak? No dobrze, nieważne, ale mało jest też takich zespołów, które jakby mm, robią cover na swój sposób z takim bardzo fajnym brzmieniem, bardzo ciężkim i myślę, myślę, że tutaj plusujemy bardzo.
Dobra, Michał, bo ja ciebie kojarzę, od, odkąd pamiętam, cały czas próbowałeś gdzieś tam zaistnieć na tej scenie troszeczkę szerzej. Kiedy tutaj większość zespołów zaczynała grać, ty już próbowałeś z Subwayem nagrywać pierwsze, pierwsze demo. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że cały czas próbujesz gdzieś zaistnieć.
Ej, ale Grot też wtedy nagrywał.
Tutaj pan perkusista chciał coś powiedzieć.
Z grotami też wtedy nagrywaliśmy w tym czasie.
Grot był mało komercyjny. Wrócimy do was za chwilę. Yy, nie, to, to dobra, to, to, to też jakby też jest temat. Tylko chodzi mi o to, że dlaczego się nie udaje się przebić? Przecież i próbowałeś na Eurowizji, yy, na, z piosenką na Eurowizję, yy, próbowałeś, yy, już chyba dwa czy trzy dema nagrałeś, yy, piosenka żołnierska była w Szczecinie. Tak, tak. <laughs> A tak poważnie. Dlaczego się nie udaje zespołowi z Władysławowa gdzieś dalej zaistnieć?
Wydaje mi się, że to jest brak wytrwania tak naprawdę. Nie wiem, no, ludzie się zmieniają, ścieżki ludzi się rozchodzą, niektórzy idą do pracy, niektórzy nie wiem, zaczynają studiować i przyjaźnie się zaczynają i kończą. I tak naprawdę no, zespoły powstają i kończą się. Tak naprawdę no, ciężko, ciężko jakby...
To było głębokie. Zespoły powstają i kończą się.
Tak, ale też chyba brak determinacji ze strony tych zespołów tak samo, bo to jest właśnie to i brak odpowiedniego zaangażowania często. <laughs>
<laughs> Chcecie sobie pogadać?
No dobra, nie musimy o tym teraz gadać, nie?
Nie, nie, to jest, nie, masz rację. Tylko...
Brak zaangażowania też i nie wiem, odpowiedniego nastawienia, no ja pierdzielę, nie ma nic za darmo, nie?
No ja no, dlatego, dlatego mam takie pytanie, na przykład te festyny, które będziecie grali, z tego są jakieś pieniądze, to idzie na rozwój zespołu, czy to idzie, tak powiem, na bieżące wydatki?
No, na rozwój zespołu także, no ale na bieżące wydatki, no z czegoś trzeba żyć.
Nie, no wiesz, tylko zmierzam do tego, że na przykład, wiesz, chcesz zagrać koncert w Uchu, pieniążki, chcesz zagrać gdzieś, pieniążki. I teraz mam pytanie, czy to właśnie to, to nie jest dobra droga, żeby grać festyny, a te pieniądze, które w jakiś tam sposób się zarabia, przeznaczyć na, czekaj, zespół Grot. Obiecałem, że wrócę.
Ale czekaj, bo ja to słyszałem pytanie.
To wrócimy do ciebie.
A ja już zapomniałem.
Jeszcze raz, taki ciężki temat, jeżeli chodzi o Władysławowo, tu nie ma gdzie grać, nie ma gdzie odbywać prób.
Znaczy próby jak próby, no ale...
Bo wam, wam się w jakiś tam sposób udało, tam nie wnikajmy, ale, ale jest naprawdę, jest kupa zespołów, które naprawdę nie mają gdzie grać.
No to jest problem, to jest ogólny problem. Tak naprawdę no, właściciele lokali też nie chcą do siebie zapraszać takich zespołów.
Jaką byś receptę tutaj? Może pogadam tu z Piotrkiem, który, że tak powiem, w Londynie siedział, tak?
Nie, siedziałem w Nottingham, nie siedziałem w Londynie, nigdy nie mieliśmy problemu.
W, w no, Nottingham, okej, ale, chodzi, ale, ale chodzi mi o, wiesz, o jakby podejście Brytyjczyków do muzyki.
Nottingham.
Jak to wygląda? Jak, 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 jak młode kapele funkcjonują w Wielkiej Brytanii? Jakbyś to mógł porównać.
Jak młode kapele funkcjonują w Wielkiej Brytanii?
Bo jeszcze dziesięć lat temu to mieć piec i gitarę to naprawdę było wow w Polsce. No może z piętnaście lat temu.
Znaczy, z doświadczenia wiem też, że jakby grałem na przykład na rynku, przychodziła ma masę ludzi przychodziły. Śmiesznie, bo generalnie tak, Anglia to jest kolebka rocka, tak? I dużo wspaniałych kapel tam powstało, już nie będę tu teraz wspominał i tak dalej, i tak dalej, a teraz nie, to nie chodzi o to.
A ty z Izabelą Trojanowską na streetie.
Najczęściej ludzie po prostu na przykład zadawali mi pytanie, czy, czy potrafię zagrać kawałek Oasis, tak? I to było dosyć żenujące, że tak powiem, bo tych ludzi naprawdę było multum. Bardzo rzadko zdarzało się, że ktoś na przykład poprosił mnie, żebym zaśpiewał jakiś kawałek Queena, czy The Beatles, czy nie wiem, Fleetwood Mac, cokolwiek innego. No i tak mniej więcej właśnie wygląda muzyka na dzień dzisiejszy w Anglii.
I'm half a Canadian, w połowie Polakiem, a pół Kasieba i to je taci funny, because mnie je w sumie półtora. You came na Kasiebę, by dowiedzieć co as more as I can with tym beautiful place, odnaleźć my ancestors, przodkowie. Maybe even ja nalezę tyłe moja bialka. Pomagają mi w tym good people, których spotykam na drodze mojej wanodzi. Jujem John Maria Reszke.
Moja journey na Kaszëbë nie była easy. To były dwa cężkie tydzenie w chłodni na rëbë, ale nen czas jô mëslał leno ò Kaszëbach. Czedë jô przëjachał, na pòczątkù jô sã czuł tuwò përznã zagùbiony, ale dzãka good people, chtërny help me tu a lot, jô pòczuł sã jak doma.
Ty mi po kaszubsku nie możesz mówić richtig, bo ty nie możesz po kaszubsku mówić.
Tedë mój kuzyna Rafał nalazł mie job.
My jesteśmy w Remi. Ju poszukam place where I can buy maple syrup.
No i jak to bywa na zaczątku, to nie szło tak easy, ale z czasã, czedë ja pòznał more people, to jô sã pòczuł òd razu jaż lepi.
Dobry dzień, John Maria Reszke. Je pan z ilu? Hello, brother, I, I'm Canadian.
A czemu do mnie? Ja nie mówię po angielsku.
A ja miał czety, że wa nie lubi ta jastarników.
Yes.
Ale jaki dobry.
Robię tu, robię tu kaszëbsczé biznesy, ale nie robię tutaj kaszëbsczich dance'ów.
No jo, kaszëbsczi dance to nie wszëtkò. Jô tuwò pòznał jesz cos taczégò jak Kashubian music.
Watch C S B S N W C.
E, to je krótki, to je long, e, to kaszëbsczi kapitał.
Nie kaplica, stolica. Music. Music kanal jest special. Special.
No i jak ja miał ju to zrozumiany, te jô zrobił taczi wideoklip.
I was gonna clear my room, but then I drink maple syrup.
I jô téż spiéwał This One Girl.
Now I had the Time of my life. Czedëm jô ùzdrzôł ti òczë. Yes, I swear, this is true.
Because once I need this visa and I...
Òstóniesz të mòja wife?
Terô rozmiecë.
Môsz të mòże sister?
Nie, nie mam.
Nie mam żadnej córki, nie?
It's a very big farm.
So what?
Uh, you should come to a wife. A të taczi beautiful. Chcesz të bëc mòja wife?
<laughs> Nie, przepraszam, mi się spieszy na autobus.
No widzyta, nie pòszło mie to. I tedë jô zaczął promòwac sã w mediach.
Jô zachãcywóm waji do òbzéraniô e, mòjégò programù S N W C, sobòta, sëtnôsté cztërdzescë piãc.
Dobri dzéń, John Maria Reszke. E nauczicie wë mie jaczégò kaszëbsczégò word?
Nie słuchajcie go, ludzie.
Let's go.
Rôz jô nawetka zrobił news.
In other news. Je big chance, że Kaszëbi zniosą wizę dlô Kanadyjczików, bò baro wiele tëch òstatnich chce tu przëjachac so bùdowac. A, ale to nie ma niżódnégò sparłãczeniô z pierszim news. Òni leno chcą tu teach English i French i, i help everyone around.
Ne, mimò tegò my life wcyg wëzdrzi jak wëzdrzało.
Dobra, Mat, tylko wypuść go dopiero w Wejherowie.
Pòdróżujã jak pòdróżujã. Mieszkóm jak mieszkóm. No i kùzyna Rafał je jaczi je.
Czemù më jedzemë przez Kartuzë?
Powiedz coś, powiedz coś, skup się. Wiesz co? Weź na chwilę wysiądź.
Jo, a, ale pò co?
Właśnie po co? A siku ci się nie chce?
A jo, chce mi się.
No to weź, stary. Ja na ciebie poczekam. Tak, poczekam na ciebie. Łyknij to, łyknij to.
No dobrze.
Ale to mie nie przeszkôdzô kòchac nëch piãknëch Kaszëb. To mie rzekł ja, John Maria Reszke.
Zmienił się wokalista, jeszcze wrzucę, wrzucę tylko do tego tematu na sekundę. Chodzi mi o jakby podejście publiczności, którą już jakoś tam mieliście swoją publiczność. Jak ona, jak ona się odnajduje w tym, w tym nowym, nowym repertuarze? Na przykład, że nie gracie czegoś tam.
Znaczy powiem tak, no, ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć. No, odzew powiedzmy na portalach społecznościowych jest spory, bo ludzie tak naprawdę są tym zainteresowani. Nie mieliśmy jeszcze okazji wyjść na, do publiczności i zagrać w nowym składzie, jednak no, będzie dobrze. Nie może być inaczej. Mamy porównanie z tym, co było wcześniej, no teraz będzie tylko lepiej.
A wiesz, jeszcze taka ciekawostka, czemu akurat Backstage ciąg-, ciągniesz na przykład? Bo ja ciebie znam jeszcze z innych tam projektów.
Ciągniemy wszyscy.
No ja wiem, że ciągniecie wszyscy, ale Andy, dlaczego ciągniesz Backstage?
Ja nie ciągnę. <laughs>
Ja tylko gram.
Wakacje mijają, gracie tam piętnaście koncertów, czy tam sto dwadzieścia koncertów. Jakie plany na już ten swój materiał?
No będziemy działać, będziemy działać na swój materiał. Myślę, że z tego, co uda się zagrać, zarobić powiedzmy w sezonie jakieś demo wypuścimy. Myślę, jakieś trzy kawałki będą <clears throat> na początek dobre. No zobaczymy, zobaczymy. Ciężko,
Ale dalej, dalej chcecie iść w tą formułę najpierw, yy, najpierw dema, czy już od razu jakiegoś long, long playa zaserwujecie?
ciężko mi teraz powiedzieć.
Bo z tym studiem też są, też są problemy, bo ja ostatnio dostaję trochę tych dem i tam na przykład nagranie perkusji, ja się na tym nie znam, jeżeli, jeżeli mam już szczerze, ale ta perkusja no brzmi fatalnie.
Nie ma porządnego, taniego studia, na które można byłoby sobie pozwolić.
Całe to granie psuje perkusja, która jest po prostu brzmi, jakby była nagrania w taniej, w taniej stodole. Yy.
No, to dużo zależy od realizatora, tak? No i od sprzętu, no mówię się, że no, od...
Prezent dla prowadzącego zespołu Backstage. Yeah, brawo!
Nie! Dobrze, ten prezent mi się na tyle spodobał, że kończę z wami rozmowę. Dziękuję bardzo!